Witam was, kochani. Dawno się z tego miejsca nie nagrywałem. Lekko kropi. Ach, ogólnie no, mogę powiedzieć, że wyzdrowiałem, chociaż <coughs> troszkę gardełko mnie będzie męczyło. Tradycyjnie najczęściej uczęszczanego miejsca. Dokładnie obok, obok boiska szkolnego. Ja lubię tędy przechodzić. No, wcześniej inaczej chodziłem, ale nie wiem, czy szybciej mnie to tam w sumie tak na to nie patrzę, no. To nie są wyścigi, tylko zakupy. W każdym bądź razie nastrój jest dobry, nie jest tak zimno. Jest piątego grudnia, więc można się cieszyć. No. Ja idę tradycyjnie po pieczywo. I w sumie co no. <coughs> Męczyłem się ten tydzień, no ale ja nie spodziewałem się, że się w ogóle do kupy pozbieram. <laughs> No. Ale no. W ogóle się nie spodziewałem, że sprzątnę, że ogarnę, że zrobię porządki w pokoju. Myślałem, że to tak zostanie przez ten, ten tydzień jeszcze, a tu się wziąłem do kupy i posprzątałem w piątek, tak jak planowałem. Pranie tam porobiłem, to wiadomo, bo to trzeba. Uczniowie ładnie w szkole siedzą, pilnie się uczą. Czyli wszystko w normie. Dobra. Nie wiem jak nagrać, znaczy nie wiem jak nazwać ten filmik. Czy to, to trzeba czy zaliczyć jako vlog? Chyba jako vlog zaliczę. Dobra. Świątecznie tam mają jakąś prezentację, czy taką lekcję taką multimedialną. Teraz zauważyłem. Jej, oni dalej w tej maseczce tam siedzą, no nie mogę. Ciekawe, kiedy to się skończy. <coughs> Dobra. To ja życzę miłego dnia. Pa.